Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Za nami trzecia międzyregionalna gala bokserska w Zaklikowie. Jest ze mną Kamil Latusek, jedyny reprezentant klubu sportowego Paco, który miał dzisiaj okazję zaprezentować się przed tak liczną publicznością. Kamil, wygrałeś swoją walkę w kategorii do 75 kg z Mateuszem Ziomkiem z Wisłoka Rzeszów 2-1.
No wygrałem tę walkę, ale nie jestem z niej zadowolony. Kto będzie miał okazję obejrzeć tę walkę, to sam zobaczy, jak to wszystko wyglądało.
Stosunkiem głosów 2-1 wygrał Kamil Latusek, klub sportowy Paco Lublin. Już po ogłoszeniu werdyktu troszeczkę gwizdów się pojawiło, gdy okazało się, że wygrałeś.
No wiem, i dlatego mówię, że sam nie jestem zadowolony z tej walki. Kondycji mi jak zwykle zabrakło i tyle.
Właśnie chyba to był największy problem, bo ta trzecia runda, tak widać było z sekundy na sekundę, z minuty na minutę słabłeś.
Tak, tak jak w większości moich walk, kondycja to jest mój największy problem. Muszę trenować więcej i nie wiem, jak to będzie dalej.
No bo technicznie, nie oszukujmy się, już od wielu lat jest bardzo dobrze. Widział to też dzisiaj trener Władysław Maciejewski, a także Karolina Michalczuk. Rozmawiałeś po walce ze szkoleniowcem i z Karolą?
No tak, rozmawiałem z trenerem i z Karoliną. No i trudno, tak walczyłem jak walczyłem. Sam jestem też niezadowolony z tego. No i nie wiem, jak to dalej będzie.
Najważniejsze, że wygrałeś, no i wygrał zespół Lubelszczyzny 12-9. No dołożyłeś tą swoją cegiełkę do tego sukcesu.
No z tego się cieszę, że Lubelszczyzna wygrała. No jestem zadowolony, że drużynowo wygraliśmy, a to indywidualnie to nie jestem zadowolony z walki.
Bardzo sympatyczna ta impreza w Zaklikowie. 7 spotkań meczowych, 2 walki wieczoru. Naprawdę impreza na niezłym poziomie, nie tylko sportowym, ale i organizacyjnym.
No tak, jak pan mówi, impreza udana była, organizacyjnie też wszystko dobrze. Warunki do boksowania też dobre były. No i tyle. No.
Kamil, kiedy cię zobaczą kibice klubu sportowego Paco ponownie w ringu?
Tego nie wiem, nie jestem w stanie teraz odpowiedzieć na pana pytanie.